Dobrze, że jesteście, kochani, bo bez nas nie byłoby nas. Okazuje się, że jeżeli jesteś w jakimś kościele, funkcjonujesz w nim, korzystasz z dobroci, które Kościół serwuje, no to w Polsce masz szczęście. Przypomnę tylko, że na 2489 gmin, które w Polsce się znajdują, około 2000 z nich nie ma żadnego ewangelicznego kościoła, co daje około 40 tysięcy miejscowości. Przypomnę również, że wszystkich wierzących po chrzcie w wieku świadomym, dorosłym i jasno się zadeklarującym do tego, aby pójść za Panem, jest około 70 tysięcy ludzi, co daje niecałe 0,2% populacji. Tak więc dobrze, że jesteśmy i że Pan dał nam takie wspaniałe warunki do funkcjonowania w naszym kraju. Tydzień temu nauczyliśmy się trzech greckich słów związanych z Kościołem. Pamiętacie je? Pierwsze z nich to eklesja, czyli grono wywołanych, Kościół, zarówno ten globalny w całości, jak i również ten lokalny, gromadzący się razem podczas różnych spotkań. Drugie słowo to koinonia, czyli wspólnota, więź, połączenie, wspólna sprawa tych, którzy wcześniej zostali powołani. No i trzecie słowo to oikos, czyli dom, dom duchowy, który wszyscy wierzący budują. Powiedzieliśmy sobie również bardzo ważną rzecz, mianowicie, że Kościół ma swojego budowniczego, ale jednocześnie nas, wierzących, zaprosił do współbudowania. Okazuje się, że Kościół jest budowany przez samego Chrystusa, ale ten Chrystus w swojej łasce zaprosił nas do tego, abyśmy wraz z Nim uczestniczyli w współbudowaniu. Moi drodzy, Bóg zaprasza nas, zaprasza mnie i ciebie do współbudowania czegoś, co ma wieczny wymiar. Bóg zaprasza nas, mnie i ciebie do współbudowania Kościoła, tworu, który jest dla Niego ważny. To niezwykle ważne wyróżnienie i przywilej, z którego być może często nawet nie zdajemy sobie sprawy. Tydzień temu również zadałem pracę domową, polegającą na tym, aby przeczytać trzy fragmenty Słowa Bożego i zadać sobie cztery pytania do niego. Wierzę, że czytaliście i rozmyślaliście nad tymi fragmentami. Jeżeli nie, to może zatrzymać ten podcast i te fragmenty przeczytać oraz na te pytania odpowiedzieć. Wrócimy do tych pytań później, pod koniec, ale teraz zajmiemy się tymi samymi tekstami, które zleciłem do przeczytania.
Pierwszy z nich znajduje się w liście do Koryntian w 3 rozdziale od 4 do 17 wersetu. Ja, moi kochani, przeczytam go, choć jest on dosyć, to jest dłuższy fragment, ale myślę, że dobrze jest go przeczytać, abyśmy mieli wgląd w to, o czym będziemy mówić. Czytam zatem. Kiedy jeden mówił, ja należę do Pawła, ja do Apollosa, to czy nie jesteście ludźmi? Kim jest Apollos i kim Paweł? Narzędziami, dzięki którym uwierzyliście. Każdy zrobił to, co mu wyznaczył Pan. Ja zasadziłem, Apollos podlał, lecz wzrost był sprawą Boga. Nie liczy się zatem ten, kto sadzi, ani ten, kto podlewa, tylko Bóg, który daje wzrost. Między tym, który sadzi i tym, który podlewa, nie ma wielkiej różnicy. Stosownie do swego wysiłku każdy odbierze zapłatę. My jako należący do Boga jesteśmy współpracownikami, a wy Bożą rolą oraz Jego budowlą. Według udzielonej mi przez Boga łaski, jako mądry mistrz budowlany położyłem fundament. Inni na nim budują. I niech każdy uważa, jak buduje. Bo co do fundamentu nikt nie może położyć innego poza tym, który jest już, a którym jest Jezus Chrystus. Natomiast czy ktoś na tym fundamencie buduje ze złota, srebra, drogich kamieni, czy to jest drewna, siana czy słomy, to okaże się w tym dniu. Każde dzieło przejdzie próbę ognia i w ten sposób wyjdzie na jaw jego wartość. Jeśli czyjeś dzieło wzniesione na tym fundamencie przetrwa, ten otrzyma nagrodę. Jeśli czyjeś dzieło spłonie, ten poniesie stratę. Choć sam będzie zbawiony, tak jednak jakby został ocalony z ognia. Czy nie wiecie, że jesteście przybytkiem Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeśli ktoś niszczy przybytek Boga, tego zniszczy Bóg, gdyż przybytek Boga jest święty, a wy właśnie nim jesteście. W pierwotnym kontekście ten tekst dotyczył ewangelistów i nauczycieli, którzy mieli wpływ na założenie i rozwój Kościoła w Koryncie. Niestety wierzący tamtejsi zaczęli kłócić się, który z tych nauczycieli ewangelistów jest ważniejszy. Natomiast co do samych tych współbudowniczych, to w swojej pracy byli oni odpowiedzialni za jak najlepsze wykonanie swojej posługi. Każdy z nich został wezwany do używania najlepszych materiałów, czyli najlepszych części siebie, by Bożą pracę misyjną realizować. Każdy miał być z tego też rozliczony, stosownie do włożonego wysiłku, a nie efektów. I to ważne.
Boża sprawiedliwa ocena miała bowiem przełożyć się na nagrodę lub na naganę, a wykonana praca miała przejść test na wytrzymałość. Tutaj czytamy o próbach, cokolwiek miałyby one znaczyć. I wszystko to w kontekście podkreślenia ważności Kościoła jako całości. Kościoła, o który należy dbać. Tyle jeśli chodzi o pierwotny kontekst. Natomiast zadajmy sobie ważne pytanie, czy z tego tekstu wypływa jakaś nauka dla nas, niezależnie od rodzaju służby, którą wykonujemy w Kościele. Bo można byłoby powiedzieć, pomyśleć sobie, no tak, no ten tekst nie dotyczy mnie, ponieważ, nie wiem, nie jestem church planterem, nie zakładam kościołów, czy też nie jestem pastorem, czy nauczycielem, więc ja za to nie odpowiadam. Ale czy tekst może nam pomóc i wpłynąć na nasze postępowanie, nasze myślenie, na nasze życie w Kościele, kiedy na przykład nie jesteśmy właśnie na przykład nauczycielem, ewangelistą, pastorem czy założycielem Kościoła? Wierzę, że tak. I teraz chciałbym przyjrzeć się kilku wersetom i nieco do nich nawiązać w kontekście naszego funkcjonowania w Kościele, niezależnie od tego, jaką służbę pełnimy. Apostoł Paweł w 5 wersecie pisze: każdy zrobił to, co mu wyznaczył Pan. Albo jak powiada przekład świętego Pawła, każdy z nich pracował na tyle, ile dał mu Pan. Moi drodzy, Bóg zakłada, że powołani i obdarowani będą służyć Bogu i innym. To jest Boże zamierzenie. Bóg nie przewiduje bezrobocia dla swoich dzieci. Dlatego każdemu wyznaczył odpowiednie miejsce bądź miejsca do służby i powinniśmy to realizować. Jeżeli On jest Panem, to my sługami i ciężko o usprawiedliwiające powody do niedziałania. Dlatego działajmy. W 8 wersecie Paweł mówi: między tym, który sadzi, a tym, który podlewa, nie ma wielkiej różnicy. A przykład świętego Pawła mówi: ten, który sadzi i ten, który podlewa, tworzą jedno. Fajny przykład. Okazuje się, że różne służby wpływają na całokształt funkcjonowania Kościoła. Jeszcze raz to powtórzę. Różne służby wpływają na całokształt funkcjonowania Kościoła. Jeden robi to, a inny coś zupełnie innego. Niezależnie jednak od tego, co robimy, niezależnie od wykonywanej służby, gramy do jednej bramki. I liczy się ostateczny wynik, a nie to, ile człowiek będzie miał posiadanie przy sobie piłki. Liczy się ostateczny wynik.
Dlatego to jest ważne. Dalej w tym samym wersecie pisze Paweł, stosownie do swego wysiłku każdy odbierze zapłatę. A więc okazuje się, że służba wiąże się z wysiłkiem, ale wysiłek prowadzi do nagrody, prawda? Służba wiąże się z wysiłkiem, więc to niekoniecznie jest proste. I choć wysiłek jest czymś, czego w naturalny sposób chcemy unikać, to jednak on jest niezbędny, aby osiągnąć wspaniały efekt końcowy. A więc nie bójmy się wysiłku, tym bardziej, że mamy kogoś, kto chce nam w tym wysiłku pomagać. W 10 wersecie Paweł pisze: według udzielonej mi przez Boga łaski. I wiecie, i Kościół musi być różnorodny, aby różnorodnie się rozwijał. Dlatego nie jesteśmy tacy sami i nie mamy takich samych, identycznych umiejętności. Pięknie się różnimy i dlatego nasze działania kościelne mogą być tak różnorodne i nawzajem się uzupełniające. A to wszystko nie jest naszym, jak gdyby wynikiem naszych działań, naszego jakiegoś naturalnego piękna czy umiejętności, ale jest to Bożą łaską, że możemy tak funkcjonować. I dalej pisze w tym samym wersecie 10: i niech każdy uważa, jak buduje. I właśnie to jest ważne, by na to zwrócić szczególną uwagę. Mianowicie nie można Bogu służyć byle jak. Nie można Kościoła traktować byle jak. Niezależnie, czy jesteś w kościele domowym, czy w jakimś ogromnym kościele. Nie można Kościoła traktować byle jak. Bo Kościół to nie budynek, ale ludzie. I jeśli będziesz traktować zarówno Boga, jak i Kościół w taki sposób, byle jak, to spotka cię za to coś nieprzyjemnego. Dlatego angażując się w służbie, rób to najlepiej, jak możesz to zrobić. Być może nie będzie to najlepiej na świecie. Być może będą ludzie, którzy będą umieli to zrobić znacznie lepiej, bez tak wielkiego wysiłku. Ale jeżeli wiesz, że Bóg tobie to zlecił, to powinieneś, powinnaś robić to najlepiej, jak tylko potrafisz, wedle swoich możliwości, wedle miary możliwości, na którą ciebie stać. Więc uważaj, jak budujesz. W 12 wersecie Paweł mówi: natomiast czy ktoś na tym fundamencie buduje ze złota, srebra, drogich kamieni, z drewna, siana czy słomy? I pierwsze trzy rodzaje budulca to materiały najwyższej jakości, wyróżniające się w otoczeniu, prawda? No, złoto, srebro, drogie kamienie wyróżniają się zdecydowanie. Są też dobrej jakości, trwałe. I używając ich w pracy, Oddajemy to, co najlepsze. Używając w pracy najdroższych materiałów, oddajemy to, co najlepsze. Dlatego efekt jest piękny i trwały, ponieważ budujemy z trwałych materiałów. Natomiast trzy ostatnie rodzaje budulca, czyli drewno, siano czy słoma, to materiały o słabej jakości. Takie powszechne, nietrwałe, czasowe, pospolite, niczym się nie wyróżniające w otoczeniu i tanie. Każdy może ich używać. I stosując te materiały, wprawdzie coś jest robione. Kiedy ich używamy, możemy powiedzieć, wprawdzie coś robimy, ale ani to ładnie nie wygląda, ani długo nie przetrwa. Mało wysiłku, a efekt mizerny i nietrwały. Dlatego wybierajmy najlepsze materiały, aby budować coś trwałego. W 13 wersecie Paweł pisze: każde dzieło przejdzie próbę ognia i w ten sposób wyjdzie na jaw jego wartość. A przykład świętego Pawła powiada: to okaże się w dniu, w którym wyjdzie na jaw dzieło każdego. Objawi się to w ogniu, gdy każdy czyn przejdzie próbę ognia. I okazuje się, że nasze zaangażowanie w służbę Bogu oraz działania na rzecz Kościoła, w którym jestem, zostaną sprawdzone i sprawiedliwie ocenione. Nic się nie ukryje. I tutaj możemy udawać, że coś robimy, tak? Możemy być w kościele albo gdzieś tam tworzyć jakąś, nie wiem, grupę domową, czy jakiś kościół lokalny, jakiś kościół domowy. Możemy udawać, że coś jest robione dobrze i że coś robimy dobrze. Ale tylko Pan zna prawdę o nas i to zostanie ujawnione, a nasza praca przejdzie prawdziwy test. Tylko Bóg wie, czy to, co robimy, robimy dobrze. W sensie, czy dajemy całych siebie, tak? I dochodzimy do 14 i 15 wersetu, gdzie jest napisane: jeśli czyjeś dzieło przetrwa, ten otrzyma nagrodę. Jeśli czyjeś dzieło spłonie, ten stratę poniesie. I przypomnę tylko, że w pierwotnym kontekście listu apostoła Pawła do Kościoła w Koryncie dotyczyło to pracy ewangelistów i nauczycieli, którzy mieli wpływ na rozwój Kościoła w Koryncie. Ale dla nas to też jest bardzo ważna lekcja, ponieważ to nie jest tak, że to, co robimy, się nie liczy. To nie jest tak, że jak podchodzisz do duchowych aktywności oraz służby Bogu i Kościołowi w sposób byle jaki, to się nic nie dzieje. Możesz zawalić, a i tak nic się nie stanie. Możesz nie przyjść, dobra, ktoś inny to tę lukę wypełni, to zrobi za ciebie i nic się nie dzieje. No nie, dzieje się. Być może nie teraz się dzieje, być może tego nie widzisz, bo ślepy jesteś, ale dzieje się.
I kiedyś się bardzo zadzieje. Każdy z nas bowiem będzie rozliczony za nasze zaangażowanie. I albo zyskamy, albo będziemy zawstydzeni. To zależy od nas. I tutaj pragnę sprostować coś, być może takie pytanie się gdzieś w głowie słuchaczy pojawi. Tutaj nie chodzi o utratę zbawienia, tak? Bo ten tekst o tym nie mówi. Ale tutaj chodzi o właśnie jakieś pewne zasługi, o pewne wyróżnienie. My sami nie wiemy, o co Pawłowi chodziło do końca. Nie potrafimy więc ze stuprocentową pewnością rozstrzygnąć, co Paweł miał na pewno na myśli. Ale z tekstu wynika, że Bóg będzie nagradzał tych, którzy wiernie Mu służyli, a tych, którzy nie robili tego w sposób pełen poświęcenia, czy w sposób taki, jaki powinien być robiony, to zostaną zawstydzeni. To zależy od nas, w jak podejdziemy. Moi kochani, drugi tekst, który prosiłem, abyśmy przeczytali, znajduje się w drugim liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale i dwa wersety, 20 oraz 21, gdzie Paweł pisze do młodego duszpasterza takie słowa. W wielkim domu są nie tylko naczynia złote i srebrne, są też drewniane i gliniane. Jedne służą do celów zaszczytnych, a drugie pospolitych. Jeśli więc ktoś zachowa siebie czystym od rzeczy pospolitych, będzie naczyniem do celów zaszczytnych, poświęconym i przydatnym dla Pana, gotowym do wszelkiego dobrego dzieła. Apostoł Paweł w tym fragmencie, jak już zdążyliśmy zauważyć, odnosi się do przykładu naczyń spotykanych w starożytnych domostwach. Greckie słowo oddane tu jako naczynia, skeuos, tak ono brzmi, ma bardzo ogólne znaczenie i było używane jako nazwa różnorakich sprzętów oraz mebli znajdujących się w domu. W bogatych domach znajdowały się sprzęty zarówno użytku wyjątkowego oraz takie, które były bardzo pospolite. Sprzęty zrobione ze złota czy srebra służyły zaszczytnym celom. Na przykład podawano na nich jedzenie ważnym gościom. Natomiast naczynia zrobione z drewna lub gliny nie były przeznaczone na żadne szczególne okazje. Służyły do pospolitych czynności codziennych. Natomiast dziwną rzecz pisze tutaj apostoł Paweł, kiedy powiada tak. Jeśli więc ktoś zachowa się czystym od rzeczy pospolitych, będzie naczyniem do celów zaszczytnych. Jakoby Paweł wskazywał na to, że To ja i ty, to my jesteśmy w stanie zachować się czystym, by w ten sposób być bardziej użytecznym albo przeznaczonym do czegoś zaszczytniejszego. I zobaczmy, że nacisk jest tutaj położony na czystość, która no właśnie jest decydująca w kontekście użyteczności w Bożych rękach. Dążenie do czystości przed Bogiem otwiera drzwi do owocnej i zaszczytnej służby, kochani. Okazuje się więc, że to nie umiejętności i zdolności decydują o naszej przydatności w Bożych rękach, ale czystość wypływająca z obcowania z Nim. Wielki Król pragnie używać czystych naczyń. Jeszcze raz. Wielki Król pragnie używać czystych naczyń, więc rób to, co w Twojej mocy oraz używaj mocy Ducha Świętego, aby siebie samego zachowywać w czystości, chodzić przed Panem w czystości i być użyteczny w zaszczytnych celach. A wierzę, że służba Bogu jest właśnie zaszczytnym celem. I kochani, ostatni fragment, który dzisiaj rozważymy, znajduje się w Starym Testamencie, tym razem w Księdze Jeremiasza w 15 rozdziale, w 19 wersecie, gdzie Pan Bóg mówi bardzo dziwne słowa do proroka Jeremiasza. Tak odpowiedział mi Pan: jeśli ty zawrócisz, to i ja zwrócę się ku tobie i staniesz przed moim obliczem. Jeśli wyłuskasz to, co cenne, z tego, co pospolite, będziesz moimi ustami. Im wolno zacząć żyć tak jak ty, ale ty nie bądź taki jak oni. I czytając te słowa, skierowane, przypomnę, do jednego z największych proroków Starego Testamentu, nasuwa się pytanie, gdzie jest granica mojego oddania Bogu? No i pewnie dla każdego ta granica będzie znajdować się gdzie indziej. No, nikt z nas nie jest Jeremiaszem, no chyba że masz Jeremiasz na imię, ale nie, i tak nie będziesz Jeremiaszem, prorokiem ze Starego Testamentu. Ten prorok miał swoją granicę oddania. Pan Bóg to wyraźnie tutaj określił dla niego. Natomiast niezależnie od tego, gdzie jest twoja granica, gdzie ta granica leży w przypadku każdego z nas, to niestety smutna taka prawda, smutna rzeczywistość naszego życia chrześcijańskiego jest często taka, że niewielu chce i jest w stanie dla Boga się poświęcić.
Niewielu chce i jest w stanie dla Boga się poświęcić. Niewielu chce dać to, co cenne, a nie tylko to, co pospolite. Dlatego wiele dzisiejszych kościołów wygląda tak, jak wygląda. Na zewnątrz wszystko ładnie, pięknie, a w środku mnóstwo byle jakości. Poświęcenie, moi kochani, wiąże się z oddaniem jakiejś ważnej, cennej cząstki. Poświęceniem nie jest oddanie czegoś, co nam zbywa, albo czegoś tak powszechnego, że każdy to daje. Poświęcenie kosztuje. Posłuchaj pewnej historii. Pewnego dnia przyszła na świat dziewczynka. Niestety od chwili narodzin trzeba było wydawać na nią pieniądze, a czasem coraz większe. Wiadomo, zabawek, ubrań ani książek szkolnych nikt nie rozdaje za darmo, a i lekarzom trzeba było nieraz słono zapłacić. Jako nastolatka kosztowała jeszcze więcej, gdyż chciała więcej mieć jakichś sukienek pięknych, pieniążki chciała mieć na kino, jak to nastoletnie dziewczyny, prawda? Kiedy zaś poszła na uczelnię, okazało się, że opłaty za naukę są znacznie wyższe niż sądzili rodzice. Po studiach dziewczyna zakochała się i wyszła za mąż. Miała piękny ślub i wesele. No, to także kosztowało sporo pieniędzy. 5 miesięcy później nagle zachorowała. A że choroba szybko postępowała, to też szybko zmarła. No, to prawda, że trzeba było zapłacić za pogrzeb, ale później nie kosztowała już ani grosza. Dopóki Kościół jest żywy, będzie kosztował, a im bardziej żyje, tym więcej kosztuje. Tylko martwy Kościół, podobnie jak martwe dziecko, już nie jest kosztowny. Wracając do naszych 4 pytań, które były postawione już tydzień temu, a brzmią tak. Jakie materiały budowlane i naczynia są tu zestawione? Po drugie, do czego mogą się one odnosić w moim życiu? Po trzecie, jakiej jakości najczęściej używam do budowania swojego życia chrześcijańskiego oraz służby? I po czwarte, jaki efekt stosowania tych rozbieżnych ze sobą rzeczy jest? No i w tym miejscu mogę odpowiedzieć tylko na pierwsze i ostatnie z nich. Na dwa środkowe odpowiedzieć musi każdy z nas indywidualnie. W tych fragmentach zestawione są ze sobą dwa rodzaje materiałów. Drewno, siano, słoma, glina to materiały, które szybko niszczeją i nie są podatne na długotrwałą obróbkę termiczną. Kiedy używamy słabych materiałów w naszym życiu i służbie, to efekt naszej pracy dla Boga, jak i całego naszego życia nie będzie miał jakichś długotrwałych efektów, jakichś pięknych efektów. Również szybko spłonie, kiedy przyjdzie ogień doświadczeń i prześladowań, a efekt pracy nie będzie miał wiecznego znaczenia.
Natomiast złoto, srebro, drogie kamienie to coś, co było i jest póki co najcenniejszymi kruszcami. Niezwykle drogie, trudne do nabycia i nie każdy mógł oraz może sobie na nie pozwolić. Te materiały również mogły długo przechodzić obróbkę termiczną bez szkody. Te materiały reprezentują ludzi, którzy w swoim życiu dla Boga i służbie dają to, co najcenniejsze, a nie to, co im zbywa. Na przykład, jak zostanie mi czasu, jak nie będę zmęczony, jak starczy mi pieniędzy, jak się wyrobię. I tak moglibyśmy mnożyć. To nam zbywa. I łatwo jest to dać. Ale kiedy ktoś używa do służby Bogu oraz do budowania swojego życia złota, srebra, drogich kamieni, czyli tych najcenniejszych kruszców, to takie dzieło przetrwa długo, a jego efekt przyniesie błogosławieństwo innym, a Bogu przyjemność i chwałę. Albert Schweitzer był wspaniałym austriackim teologiem i filozofem. Studiował w Strasburgu i na Sorbonie, gdzie uzyskał doktorat. Ponadto był też utalentowanym muzykiem. Czegoś mu jednak wciąż brakowało. Po jakimś czasie poszedł na studia medyczne, a po ich skończeniu wyrzekł się całej wcześniejszej kariery naukowej oraz muzycznej. Wyjechał do Afryki, do dzisiejszego Gabonu, by tam służyć Afrykańczykom, którym niósł Jezusa i którym otworzył również szpital. Ostatecznie za swoje zasługi otrzymał Nagrodę Nobla. Natomiast pewnego dnia reporter zapytał go, czy znalazł pan szczęście w Afryce? Na co Albert odpowiedział, znalazłem miejsce służby, a to mi wystarczy. Niestety, nieczęsto towarzyszy nam takie właśnie nastawienie, gdy myślimy o służbie. Chcemy zasług, uznania i pochwał, podczas gdy Jezus oczekuje wierności w swoim powołaniu. A więc, drogi przyjacielu, jeżeli słuchasz tego podcastu i dotrwałeś do tego momentu, zachęcam cię, służ Bogu wiernie i używaj najlepszych materiałów do tego, by budować swoje życie wiary oraz służyć Bogu najlepiej, jak potrafisz. A Bóg niech będzie uwielbiony w Twoim życiu. Amen.